Ja znam przynajmniej kilka takich przykładów z ostatnich lat. Tym ludziom należy pomóc, bo jeszcze raz powtarzam, problemy Wojciecha Biedronia, one są niewielkie, stoją za nami duże redakcje, mamy jakieś tam nazwisko, potrafimy jakoś się z tego wybronić, ale jest masa dziennikarzy, o nich mówię, nie zapominajmy o nich, którzy takiej ochrony i takiego gdzieś łutu szczęścia, że, że, że kiedyś zaczęli pisać do dużych mediów, chwała im za to, że piszą dla małych, ale często ponoszą bardzo wysoką, za wysoką cenę.
No właśnie, ja tutaj mogę powiedzieć, nie wskazując miejscowości ani medium, iż jest taka miejscowość w kraju, czy też może kilka, które znam, gdzie właśnie lokalne media, no mimo zachęty, chociażby z naszej strony, żeby podnosić pewne, pewne trudne kwestie, po prostu tego nie robią, ponieważ, co jest w ogóle kuriozum, miasto w tych miejscowościach jest największym pracodawcą, więc sam pan rozumie, po prostu ci, ci ludzie po prostu mają bardzo ograniczone pole, że tak powiem, do, do manewru. A jeśli chodzi o,
I największym reklamodawcą, to też bardzo ważne, prawda?
no tak, siłą rzeczy, siłą rzeczy, <laughs> tak, a pieniądze, jak wiemy,
To bardzo istotne.
tak, no, dokładnie. Wszystko można zrobić, ale w pewnym momencie, kiedy się kończą, jest bardzo trudno.